Witaj, drogi Krzysztofie, i twoja rodzinko, i witam również twoje dzieci. Yy, przesyłam wam film z naszego mieszkania, w którym są nasze rotki. Po kolei ich przedstawię. Tak wyglądają dorosłe psy. Film jest zrobiony w sposób naturalny, zdjęcia są niepozowane, więc psy znajdują się jakby w naturalnej pozycji, czyli śpią jajeczkami do góry. No, samczyki. Oto jest tata waszych piesków w pozycji śpiącej. Przechodząc dalej, jedziemy. To, to jest babcia. Babcia waszego malucha. Na imię ma Andra. A to jest potężna, ukochana nasza Ogusia, czyli mama. Tak wygląda dorosły Rottweiler. Pępuszkiem do góry, pępuszkiem do góry to jest siostra przyrodnia z zeszłego roku. Właśnie sobie elegancko wypoczywa. A to jest ciocia. Ciocia ma na imię Siuka. Także tak wygląda nasza rodzina Rottweilerów. No właśnie mama wstała, bo za głośno mówię, i udała się, udała się, udała się, udała się do porodówki, gdzie znajdują się maluchy, i poszła je karmić. A to jest moja ukochana żona, która się opiekuje tymi pieskami. O, a ja się udaję do porodówki, tam gdzie są maluchy, Krzysiu. No właśnie, mama się tryni, maluchy lecą do tytusia, są na gazetkach, żeby nie te. Tak wygląda porodówka, jest przy salonie, bardzo ładna. Są kamery, także widzimy ich dwadzieścia cztery godziny na dobę w kamerach. No i właśnie, yy, pieski są już na tyle duże, że mama nie bardzo się chce położyć. One ją ganiają, żeby cycusia yy, ssać. Za chwilę ona się położy. No wyjeżdżamy z porodówki, żeby ona się nie denerwowała. Myślę, że czegoś takiego nie zobaczylibyście w żadnej hodowli. Przesuwamy się z powrotem do salonu, czyli jeszcze raz. Babcia Andrusia, o tak, babcia ma jedenaście lat. Tak wyglądał nas jedenastoletni, w pełni sprawny Rottweiler, który jeszcze by wklepała niejednej młodszej suki. Siostra, przepiękna suka, która wygrałaby każdą wystawę, potężna, e, e, która ma półtora roczku. Ciocia Siuka, e, też przepiękna suka czempionka. No i tak jak pokazywałem wam wcześniej, Persik. O, tata elegancko wstał, wielki łeb idzie. Zawołaj go, Grażynka.
O. To jest ten piesek, który na zdjęciach stoi dęba.
Siostra, bu teraz buzia.
Siostra przyrodnia.
Obudziła się.
Obudziła się. To ta, co leżała pępuszkiem do góry, a tu tata wziął zabawkę. Także jak widzicie, Rottweilery są z nami w domu, mimo tego jest czyściutko. One są, mają krótką sierść, nie lnieją, nie brudzą. O, a ciocia Grażynka bawi się z tatą, ale dalej stań, bo on mi w kadr wchodzi. O właśnie. Teraz widzicie, jaka jest potęga tych psów, a jednocześnie są one przekochane. Bardzo ciepłe, bardzo słodkie, uwielbiają dzieci. Nasza wnusia na tym dużym psie jeździ na oklep, śpi z nimi razem na pontonie. A jako zabawkę, która ma cztery nogi i ucieka, mamy kawaliera, który jest żywą zabawką dla Rottweilera. Oczywiście żartuję, one bardzo kochają kawaliera i bardzo się z nim y, pięknie i chętnie bawią y, i tak dalej.
Opiekują się nim.
Także drogi Krzysztofie i droga twoja rodzinko, poznałeś całą naszą rodzinkę Rottweilerów, nasz domek, jak mieszkamy, moją ukochaną, piękną, uroczą małżonkę. E, no i się spotkamy, jak będziesz do nas jechał z żoną, najlepiej w dwie osoby. Mówicie, że jedziecie do schorowanej siostry, podajecie nasz telefon, mogą sobie dzwonić, a moja żona będzie udawała schorowaną, schorowaną. O właśnie, nasza suczka zaglądała, co tam ewentualnie prezentowane jest na obiad.
Na obiad będzie.
O. Także bardzo, bardzo Was pozdrawiam. Pozdrawiam Wasze dzieci. Zazdroszczę Wam, że będziecie mieli takiego Rottweilera. Zapewniam, że cała klasa każdego z dziecka będzie chciała zobaczyć. Są to piękne, dumne, potężne psy. O, to jest siostrzyczka. Proszę bardzo. Tak wygląda. Przyszła się trochę popieścić do cioci,
Do cioci.
ale jakoś nie bardzo jej się chce podskoczyć.
Zaspana jest.
Jest zaspana. Kończę, bo to, o, no właśnie widać, jakie to są groźne potwory. No i tata szczeniąc się, tata szczeniąc się, piłeczkę zabrał.
Piłkę ma.
Jak widzicie, żyją one u nas w zgodzie i w miłości razem z nami. Od dwudziestu lat oczywiście nie zamykamy drzwi, no bo pokażcie mi takiego, który by tu otworzył drzwi i wszedł. No. Pozdrawiam was serdecznie, będę przesyłał zdjęcia. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się kochani, papa. O, właśnie Rinusia sobie znalazła swoje miejsce, nareszcie jej ciocia zwolniła. Tak to u nas właśnie wygląda. Są pełnoprawnymi członkami rodziny, nic się im nie zabrania, są czyściutkie, kochane.
Trzymajcie się, jesteśmy w kontakcie. Jak macie jakieś pytania, to serdecznie zapraszam do zadawania pytań. Najlepiej mailem albo jak chcecie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, pa pa!